Liluś, 2 miesiące.
To jest dla Lidusi na ten dzień.
Tak, tu o. Nie, to tak? Tak.
Dobra, to ja sobie coś muszę sobie położyć na oczy, rozumiesz, żeby nic.
A wziąłeś te już zrobione, czy nie?
Przeczytałam ci.
Tak, gdzie ten, Krzysztofa widziałaś może?
Przeczytałam ci.
To ja mam chyba twoje kartki.
Tak, masz?
Tak?
Masz, czy miałeś swoje drugie?
No bo ja mam twoje kartiki.
No nie wiem, czy masz. Jak masz, to poproszę.
Ale bez łyżeczki. Proszę bardzo.
Muszę wrócić. Gdzieś zostawiam w bagażniku.
Grzegorz.
No jest, to już sam przyszedł.
Tak?
Witamy szanowni
No.
A gdzie Hanka?
No niestety starzy.
Hanka nie przyjdzie.
Dlaczego?
Przyjedzie, przyjedzie.
Nie może.
No, cześć Dyziu.
Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Pociechy małżonka, dzieci.
Dziękuję. O, małżonka. O Jezu, dziękuję Ci bardzo.
Na dodatek.
Nie zdejmuj. Nie zdejmuj.
Zdejmę, dlatego, ale wolę, wiesz?
Tak?
Wolę, wiesz?
Boże. A Stasia jest, nie?
Nie ma Stasi.
Nie ma.
Nie ma Stasi?
Słuchaj, ona niestety kurczę z tym kręgosłupem ma coraz gorzej. Ma organizacyjny wieczór.
No. Nika jest i ta. I Kamil
Witamy naszego Dyzia miłego.
Usłyszałam, że
Trzeba się spróbować, wiesz, właśnie.
Jaką?
Coś nie wiadomo chyba, albo może nowa. To się wtedy są coś rodzaju ogroda narkotyczna. Fajnie, fajnie to taki to nigdy nie że nie. No i tak sobie to właśnie
Chodź! Wszystkiego dobrego. Dzień dobry. Zapomniałam kwiatki.
Co?
Wrócić, zapomniałam kwiatki na
Dzisiaj zostaje różowe te.
Nie, ja mam ten sam numer.
No.
Ja byłem w abonamencie, miałem ten sam numer, teraz mam też na karcie ten sam numer.
Bo ja sobie
Tylko ja nie mogłem się wejść na stronę, ściągnąć te wszystkie listę połączeń, które miałem, nie?
Nie. A drugi tato?
I to jest gość, którego zrobił, on się nazywa
gorąco. Już normalnie. Się wiesz, zdenerwowałam, bo dzwonię do nich, dzwonię, a oni, wiesz, źle telefon, nie?
A no tak.
Także muszę trochę odtajać.
Tak, tak, tak.
Przypomnij mi, żebym zabrała, dobra? Mam nadzieję, że zobaczy, przypomni mi się, jak będę wychodzić, ale...
No były też.
No tak,
Ale będzie się działo zaraz, będzie się działo.
Co tu, własność prywatna nie ruszaj? Co ten Grzegorz?
Co?
Już własność prywatna nie ruszaj?
Co? A, bo co ja nie zdejmować tu? Co ty?
One mają?
Jaki numer zarejestrowany?
Ale nie, wiesz co, akurat nie mam.
Aha, no tak, Wagner Grzegorz.
No zaraz, poszukam, jakie są w butach.
71 557 2 2 albo 2M2, nie pamiętam.
Pomóc ci coś nosić? Pomóc ci nosić?
71 557 22 albo końcówka 2M2.
Pomóc ci coś nosić?
Dziękuję bardzo, do widzenia. Wszystko
No dziś trochę lepiej.
No właśnie tak cały czas ona mówiła, że...
Nie mówię, że
Właśnie.
Coś jeszcze?
przy lustrze. Wszystko obszukałem, nie ma, koniec. Mówię do Stasi, słuchaj, nie wiem, co się stało, kurczę. No nie ma. Ona poszła do lustra syna się przy lustrem leżał.
No widzisz, bo ty tak szukałeś.
Ja słuchaj, obszukałem wszystko.
A tam.
Tylko po prostu...
Ty tak szukałeś, jak Wagner Grzegorz szuka. Też szuka, że i nie znajdzie.
No, raz znalazł.
No.
I rzeczywiście.
Patrz, ale jak ciepło, nie? Wrzesień tak.
Fajnie.
Dobrze, niech tak będzie. Niech tak będzie jeszcze.
Jeszcze nie wymyślili dni. Jeszcze powinna być rzeczywiście.
No.
Po prostu trzeba przygotować.